Cześć wszystkim, ja mam na imię Filip i dzisiaj będziemy rozmawiać o nawodnieniu. Generalnie wielu z Was może mnie pamiętać z czasów, kiedy polecałem szungit i filtry podwójnej osmozy. Dzisiaj przychodzę trochę z innym produktem, a mianowicie jest to Coral Mine. Jest to sproszkowana skamielina koralowca występujący na wybrzeżach wyspy Okinawa. I teraz skąd to się wszystko wzięło? Generalnie koralowiec jest pozyskiwany tam od długiego czasu. Jest to pozyskiwane w taki sposób, by nie zagrażać, że tak powiem, ekosystemowi, tak? Jest to skamielina i jest wydobywana już od ponad 20 lat w sposób po prostu zrównoważony, także to wszystko tam cały czas jest. Dlaczego akurat taki produkt i taki pomysł? Generalnie Okinawa jest wyspą w Japonii, na której jest najdłuższy wiek możemy zaobserwować wśród osób żyjących tam. Jest tylko kilka miejsc na świecie, gdzie jest bardzo taki długi wiek ludzi żyjących. Nawet na przykład tam są babcie, co mają po 90 parę lat, które wspinają się po drzewach figowych i zbierają, dalej są sprawne, tak? No więc naukowcy się tym zainteresowali, dlaczego tak się dzieje i odkryli właśnie, że to dzięki koralowcowi, który po prostu jest tam używany jako filtr do wody, tak? Trochę o właściwościach. Coral Mine ma dużo wapnia, magnezu i oprócz tego ma inne mikroelementy, które nie są tu, że tak powiem, naświetlone ze względu na ich niską zawartość. Natomiast należy pamiętać, że jest to właśnie taki kompleks minerałów. Zresztą jak widać, ja tutaj mam rozrobioną w butelce i ta woda jest taka lekko mętna ze względu na te minerały. No w tej chwili nie jestem w stanie pokazać Wam butelki bez koralowca, żeby była różnica. Jak się tą wodę przyrządza? W takiej saszetce mamy wodę na 30 dni na miesiąc, tak? I jedna saszetka to jest pół litra do 0,7 litra wody dziennie, w zależności od natężenia. I teraz tak. Generalnie bierzemy na początku wodę sobie przez filtr węglowy, przelewamy. Woda jest pozbawiona wszystkich tych zanieczyszczeń, które są w wodociągach, również też minerałów, więc wzbogacamy sobie wodę tym Coral Mine'em. I dodajemy sobie łyka wrzątku do tego, żeby po prostu ta woda wypuściła te wszystkie minerały i wtedy ona ma taki smak mleczny, taka jest korzystna i przyjemna dla organizmu, tak to organoleptycznie czuję, nie tylko ja, a wiele osób, które ją stosują. Jeżeli chodzi o cenę takiej wody, to jest 67,20 na miesiąc czasu, więc jak podzielimy sobie to na 30 dni, to wychodzi 2,24, <clears throat> gdzie większość wód w plastiku często są dużo droższe w sklepach, a niekoniecznie zdrowe, więc Chciałem unaocznić, że taka woda wcale nie jest droga i że warto w coś takiego zainwestować. No i to by było na tyle na dzisiaj. Jeżeli Cię zainteresowałem, to postaw lajka, subskrybuj i tak dalej.